Siemanko widzowie, dziś nagrywamy z Fortnite'a, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Fortnite OG. I nie zapomnijcie zostawić lajka i także subskrypcji z dzwonkiem. Napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli kolejny odcinek z Fortnite'a. Jeśli tak, to napiszcie, ja wam serdecznie dam serduszko. <clears throat> I także szczęśliwego nowego roku. I jak mnie dołączyli do gry, to do was za chwilę dojdę. Dobrze, już dołączyło mnie do gry i zobaczymy, jak nam pójdzie w tej grze. Nasz cel to wygrać grę, zrobić co najmniej 10 co najmniej 5 killi. To jest takie minimum. No i zobaczymy. I sobie polecimy na słoneczne strzechy. O tutaj. I zachęcam Was także do pobrania Epic Games. Na Epic Gamesie możesz pobrać sobie Fortnite'a, Valoranta. I to nie jest żadna współpraca, tylko Wam mówię, jakby chcieliście na przykład zagrać do Fortnite'a. A jeśli chcecie na przykład zagrać ze mną, mój nick to jest Bananek. Bananek 1543. Możecie sobie dołączyć mnie, chętnie was przyjmę. <clears throat> Napiszcie nick w komentarzu i was przyjmę. I może zagram z wami, nagram odcinek, co będziecie chcieli. Tylko musicie mieć Discorda, bo tam będę z wami gadać. Chociaż numer telefonu, to chętnie z wami pogadam. Możecie coś do mnie napisać. No, lepiej nie dzwońcie do mnie, bo tego raczej nie chcę. Ale jak ktoś chce, to może jedną osobę, która poprosi, na pewno przyjmę. <clears throat> I teraz przejdźmy do gry. Dobrze. Teraz widzę, że tam się biją typki. Spróbujmy. Zbiorę trochę matsów. Robimy szybko, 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 szybko.
Okej, teraz uwaga, uwaga, uwaga. Kto tu teraz się do mnie... Kto chce ze mną się bić? Zapraszam. O, tu jest jeden gostek. Panie Mikołaju. Mikołaju. Dziękuję, Mikołaju. Do lobby wysyłamy pana. O, widzę, że drugi chce. Uwaga, uwaga. Pan Harley. O, uwaga. Zabiłem. Dobrze. I teraz wysłuchajcie. Nie wyzywajcie mnie, że nie za dobrze gram. Bo w Fortnite'a gram naprawdę krótko, nawet nie wiem ile. Ale chcecie następny odcinek, nie wiem, Fortnite'a, Minecrafta, Robloxa, z czego tylko chcecie. No to chętnie wysłucham waszych próśb. A teraz muszę chwilę pozbierać macy. O, kroki miałem, czyli to tu się jest. Zróbmy komuś polskie nejdy. I przepraszam was za klawiaturę. Jeśli ją w ogóle słychać. Tylko teraz nie widzę tu typa, o. Łatwo. Dziękuję za wystąpienie. 62. Chodź tu! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, to jakiś bocik. Puu. Łatwo.
I napiszcie, czy już kiedy na przykład wróciliście do szkoły, bo jestem bardzo ciekawy, kiedy wróciliście do szkoły i czy w ogóle mieliście jakieś ferie, przerwę świąteczną, ale na pewno, tak? Teraz sobie tak trochę się nabijam. O. No niestety. Lepsi zawsze lepsi. Po prostu lepsi. A ja za to, że jestem słaby, no to oni są lepsi. I teraz widzimy się w następnej grze. Nara! Dobrze, już dołączyło nas do kolejnej gry. I tak myślę, że możemy sobie polecieć na sklepową zadybę. Mi się wydaje, że to jest bardzo fajna miejscówka. Moje tam jeszcze pokazać wam taki, może taki sekret, ale to pewnie już dużo graczy Fortnite'a OG, Fortnite'a OG, prawie już każdy ogarnia ten mój sposób, jakby ten sekret mój. Przepraszam, że się mylę, ale dawno nie nagrywałem i się trochę stresuję. A nawet nie wiem czego. Takie życie. Polecę sobie na tą sklepową zadybę. Zbiorę sobie itemki i pokażę wam ten, jakby można powiedzieć, sekret od Epic Gamesa. Coś, nie wiem. Po prostu wam go pokażę. Pewnie wy i za to gracze Fortnite'a i tak o tym wiedzą. Bo każdy o tym, na przykład od Jacoba, od różnych twórców Fortnite, nie twórców Fortnite'a, tylko twórców na YouTubie, te, którzy nagrywają Fortnite'a, też mogą o tym wiedzieć. To jest właśnie ta ryba. Za chwilę wam pokażę. Tylko teraz muszę zebrać itemki. Dobra, otworzę tą skrzynkę i już idę wam pokazać. O, emeczka, bardzo przyjemny lód. I zobaczcie, ta. Zobaczcie. I on zaczyna ze mną tańczyć. Także... Czekajcie, bo typek. Typek, typek. Halo, typek. O, tu. Do widzenia. Do lobby wysyłamy. Teraz panią snajpereczkę wysyłamy do lobby. O, i także ta duża ryba tańczy.
No, słyszycie ten dźwięk. I widać. O. Już przestała, bo ja też przestałem tańczyć. <clears throat> I to będzie króciutki taki film, bo wiecie, są już, skończyły się jakieś ferie, nie ferie, są szkoły, pracy, a niestety trzeba się uczyć do szkoły. I też możecie napisać nawet, jeśli tak już mnie oglądacie, wytrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu potka. O, potka. Potka Fortnite. Napiszcie tak w komentarzu, jeśli wytrwaliście do tego. I ja tam widzę panią rybę, agent rybę, która za chwilę dostanie ode mnie snajpereczkę. Albo tamta bohaterka. I jakby co, to nie wygrałem FNCS-ów, tylko w sklepie był. Jeśli dużo osób o to się pyta. O, nie mam maców. Dobra, przepraszam was za takie spamienie, ale już musiałem, żeby ten film nie trwał jakoś krótko. No i tutaj widzę, że ktoś się strzela. Pan Bambik i pani Piżamka. Jak tak można to nazwać? Ja sobie ucieknę, jeszcze oni się trochę pobiją. Jednak się chyba chcą ze mną pobić niż ze sobą. A, bo oni się już zabili chyba. A nie, tam jest taki gostek, który mi trochę przeszkadza. Ojej, przepraszam. Przepraszam was. I to, przepraszam was, ale chyba nadszedł koniec filmu. Nara.